Mural na ścianie szkoły podstawowej w Mosinie to nie tylko dekoracja, ale przede wszystkim ważny element działalności edukacyjnej. Cel malowanych grafik to taki, by uczniowie i cała społeczność szkolna zrozumiała, że adopcja psa to szlachetny gest, który przynosi radość zarówno zwierzęciu, jak i nowemu właścicielowi. Jednocześnie grafiki te uświadamiają, że kupowanie zwierząt z nielegalnych hodowli przyczynia się do utrwalania problemu bezdomności i cierpienia zwierząt.